Cześć, ja jestem Grzesiek i dzięki uprzejmości TheBobikson możemy dzisiaj się przyjrzeć dwóm gadżetom od Gana, Gan Robot i GAN 356i. Robot bez kostki nie działa, to jest kostka, więc najpierw przyjrzymy się kostce, a później robotowi. Pokazuję tutaj pudełka, żebyście też widzieli oczywiście, jak to wygląda. No to zaczynajmy. W pudełku, tu gdzie jest kostka, mamy takie elementy. To jest ładowarka, stacja dokująca, która ma normalne wejście, tu jest wejście od telefonu komórkowego, od ładowarki standardowej. No i w ten sposób ładujemy. Ja tu już to wszystko mam naładowane. Oczywiście tu jest instrukcja obsługi, jak to wszystko połączyć. To za chwilę pokażę i pudełko, gdzie tu jest jakiś woreczek i jakieś części zamienne, drobne. Dobrze, postaram się tak to ustawić, żeby lampy się Wam za bardzo nie odbijały. Więc aplikacja, która jest nam potrzebna, to Cube Station, którą ściągnąłem ze strony Gana. Odpalam ją. I tutaj może jest tak, że uda się pokazać, jak też się uruchamia kostkę. Tak, mamy. A nie, jest kostka niewykryta, wykryta. Gdyby ta kostka nie była wykryta, tak, jest wykryta, tak, to kostkę odpalamy w ten sposób, że włączamy i musimy włączyć tutaj Bluetootha i nawigację, lokalizację. To jest bardzo potrzebne, żeby wszystko działało prawidłowo. I teraz po prostu wystarczy, że potrząśniemy kostką i trzy razy i ona pod wpływem tych wstrząsów się odpala. Musi być oczywiście naładowana. No i później już tylko jest tak, że musimy skalibrować to wszystko. I tu mam, zauważmy, pierwszy problem, mianowicie ekran Huawei'a jakby jest taki, że ja tutaj nie jestem pewien nigdy, czy dobrze mi się to skalibrowało i tak dalej, nie? Więc to tak działa. I teraz ta aplikacja ma kilka takich elementów, które warto tutaj na wstępie scharakteryzować. iTeaching to jest po prostu taka jakaś gra, która ma nas nauczyć układać, prawdopodobnie metodą LBL. Ja tego jeszcze nie przechodziłem. Tutaj Online Battle to jest taki feature, gdzie my możemy sobie walczyć z innymi użytkownikami, przyjaciele, beginners mode i tak dalej, różne mody. Też tego w to mocno się nie wgryzałem, troszeczkę tylko poukładałem na jeden przeciwko jednemu i wadą dla mnie na przykład tego jest to, że jesteśmy ustawiani naprzeciwko siebie i mamy tylko jeden solve i na podstawie jednego solve'u jesteśmy jakoś tam oceniani, chociaż to ma dobierać tak, że te poziomy umiejętności mają być podobne. Dobra. Natomiast tutaj dwa elementy wydały mi się ciekawe. Pierwszy to jest ten personal training, gdzie my możemy, czy algorithm scramble, czy standard timing, czy free scramble, to jest bardzo podobne. Weźmy algorithm scramble, gdzie scramblujemy według algorytmu. Tak, tutaj pokażę.
Tak, mamy pomieszaną kostkę. I teraz rozpoczęła już się inspekcja, w zasadzie ona się zaczęła w momencie skramblowania. I teraz w momencie, kiedy wykonam pierwszy ruch, to będę już układał kostkę i jakby nie muszę włączać timera. To jest taka, no nie wiem, ciekawa cecha tego. W każdym razie zobaczmy, jak to wygląda, tak żebyście tutaj widzieli. A więc tak. Pamiętajmy, że ja tutaj układam przez ekran telefonu, więc nie wszystko dobrze widzę. Tak, o i mamy czas, 19 na przykład 21. I teraz ja mogę sobie tutaj wejść po kliknięciu tak, u góry i te czasy, w zasadzie wszystkie czasy mogę prześledzić, jak wyglądało ułożenie. Zobaczmy, tutaj tak wyglądało to moje ułożenie. Tak, pewnie to jest przyspieszone i mamy, zauważmy, podział na różne etapy. TPS 4.1, liczba ruchów 78, rotacje. Więc to jest ciekawe narzędzie, które pozwala też nam analizować, jak wyglądają nasze ułożenia i co ewentualnie należy poprawić. Tak? Tutaj już mamy nawet rozpiskę całego na przykład ułożenia. Tu wszystkie elementy, tak jak widać. Jest bardzo ciekawe, jakby nie musimy robić tego sami, tej rekonstrukcji. Tak, tylko wystarczy, że to sobie gdzieś tam przekleimy. Pewnie to można gdzieś sobie jakoś wysłać. To ciekawy feature, że tak ujmę. Druga rzecz, no to tutaj mamy algorithm training, tak, i możemy to sobie wybrać. Możemy ćwiczyć LBL i CFOP. I na przykład jeżeli ja wezmę OLL, tak, tutaj mam tylko przypomnienie, żeby ustawić kostkę prawidłowo w ten sposób. I teraz zauważmy, że tu mam pokazany algorytm, jaki mam wykonać i tak mam zrobić. Więc jakby pewnym minusem jest to, że to, co jest tutaj na ekranie, ja muszę sobie wyobrazić w tym miejscu, że się pojawia, tak? Że nie ma tak, że jakby to, co jest układ na kostce, jest tym, co mam obserwować, tylko mam po prostu wykonać to, co jest tutaj. I te algorytmy wykonuję różnie. Tutaj część algorytmów no, dla mnie jest innych, nie? No, na przykład ten algorytm ja muszę zrobić, zdaje się, że tak. Tak, czyli U2 muszę sobie dodać, żeby sobie to wyobrazić. Więc to może być pewna trudność, chociaż no, z kolei zmusza to do ćwiczenia pewnej wyobraźni. I to samo mamy w przypadku PLL, że ja przy tych ćwiczeniach PLL już, o, tutaj mam tylko kształt na kostce, więc muszę sobie wyobrazić. Tutaj oczywiście muszę znać kształt tych literek, ale mogę ćwiczyć tak zwaną two-sided recognition, nie? To znaczy rozpoznawanie wszystkiego po dwóch stronach. Tak, tutaj mamy na przykład permutację J.
Nie z tego kąta. A jeszcze alfa trzeba dodać. Tak, a, bo to była NK, to jest NK. No właśnie, źle rozpoznałem algorytm, bo tutaj nie widzę dokładnie, że tu jest strona pomarańczowa. Myślałem, że jest cała czerwona. No, więc dobrze, to są takie cechy. I teraz dla mnie ciekawym elementem w tym wszystkim jest to, tutaj możemy wziąć na przykład opcję Free Scramble, to znaczy Scrambla możemy wykonać z ekranu monitora i tutaj też sobie rejestrować ułożenia, ponieważ jeżeli trafi nam się jakieś dobre, no to będzie łatwiej na przykład zrekonstruować. Natomiast dla mnie bardzo ciekawym elementem jest ten element, czyli AI Solve, dlatego że ja sobie tutaj ćwiczę, bardzo lubię układać kostkę w najmniejszej liczbie ruchów i zauważyłem, że tutaj AI, czyli sztuczna inteligencja, układa według takiej metody domino reduction, czyli można się nauczyć doprowadzania, mam nadzieję, że się nauczyć, wykorzystując te przykłady, do etapu domino, jak i później też to, co się później człowiek uczy, dlatego że tutaj akurat w przypadku domino reduction jest tak, że no, nie ma za bardzo algorytmów i doprowadzanie do etapu domino wymaga pewnego doświadczenia, które możemy nabyć na przykład śledząc ułożenia. No zobaczmy, jak to wygląda. No i teraz mamy już etap domino. Domino polega na tym, że wszystkie elementy z górnej i z dolnej warstwy mają ten sam kolor, to znaczy zarówno rogi, jak i krawędzie. Natomiast krawędzie z bocznej warstwy są dobrze zorientowane i są tylko tutaj z boku. No i teraz możemy sobie prześledzić, jak on tutaj to będzie układać. Generalnie zauważyłem, że szuka, czy też produkuje dużo par. Tak? Tutaj już zrobił na przykład taki kwadracik, tak? Ale będzie on zburzony po to, żeby tutaj zrobić drugi kwadracik. Tutaj chyba w ten sposób trzeba będzie zrobić. No i już widać, że jest ułożenie. Wadą tego ułożenia jest to, że nie można go nigdzie sobie zapisać. To znaczy ja tutaj nie widzę jakiegoś możliwości eksportu, jakby muszę tutaj prześledzić to ułożenie, czyli musiałbym gdzieś sobie z boku na kartce je rozpisać. Więc można się z tego uczyć. Bardzo ciekawy gadżet, może sobie później nad tym posiedzę. Natomiast no właśnie nie ma tej możliwości eksportu. No dobrze, i teraz weźmy sobie robota. Tak, robot przychodzi do nas w takim pudle, oczywiście to tak tutaj zapakowałem poglądowo, żebyście widzieli. No tu jest książeczka od robota, którą bałem się, że gdzieś zgubię. Tak, no i mamy takie opakowanie usztywnione, żeby tu się nic nam nie połamało.
W środku mamy sprzęcik, czyli ładowarka i tu jest taki pierwszy ząg, czy pierwsza rzecz. Ładowarka ma bolce chińskie chyba, tak? To znaczy te z krajów anglojęzycznych, nie do naszych kontaktów. Na szczęście miałem przejściówkę. No i tutaj mamy cały robot. Musimy spionizować go, czyli musimy w ten sposób otworzyć. Tak, i tutaj przycisnąć. O tak. I doczepić jeszcze. O, mamy ten element na środku. Dobrze, wyjdę z aplikacji. O! I to było to, na co czekałem, czyli mamy potwierdzenie, że robot udało się podłączyć. Jest też kostka. No i teraz tutaj ten tryb robota już jest, działa zupełnie inaczej. Po pierwsze, tak, możemy sobie pomieszać kostkę. Strasznie tutaj ciężko jest to zrobić tutaj przy pomocy tego, co mamy. I teraz umieścimy ją sobie w robocie i w ten sposób. Tak, o, jest zablokowane. No i teraz zobaczmy, co się stanie. Jest. Ułożone. Jeszcze raz <laughs> możemy sobie wyjąć. Tak. Pomieszać. W sposób zupełnie dowolny. Umieścimy też inaczej. Na przykład teraz niebieskim do przodu. Tak, rozsuwamy. Dobra, chyba złapało. Zauważmy, że on już nawet rozpoznał, że tak jest. No i zaczynamy. Tak. No i znowu możemy powtórzyć czynność i tak aż do upadłego. No zauważmy, że to działa niezależnie od tego, w jakiej orientacji ustawimy kostkę, więc to jest tak naprawdę gadżet, który ma nam przywracać kostkę do stanu jakiegoś ułożenia wtedy, kiedy nam coś nie wyjdzie, kiedy na przykład się uczymy układać. Tak mi się wydaje. Mamy Cube State is Unsolved, Recover Again. Tak, confirm. Gra. I tutaj robot jeszcze służyć może do jednego, mianowicie w momencie, kiedy mamy tutaj personal training, tak, to i sobie weźmiemy, no to możemy wrzucać do robota i on nam ją, czyli kostkę pomiesza. Tak, jeszcze raz. Nie wiem, po co mu jest potrzebny network.
Pewnie przechowuje, sieć mu jest potrzebna pewnie do przechowywania danych, tak? I teraz mamy kilka sekund na wyjęcie. Mamy kilka sekund na wyjęcie kostki, tak? I jej ułożenie. O, już mi zaczął biec czas ułożenia. Tak, więc tutaj ułożymy. Jakkolwiek w tych utrudnionych warunkach to jest możliwe. Tak, udało się w 20 sekund. Tak, no i tak to działa. Ja tu pomieszam kostkę i no właśnie, pytanie <laughs> zasadnicze, na które ja nie umiem sobie odpowiedzieć, znaczy odpowiedź chyba jest negatywna. Tak, o ile kostka elektroniczna jest dosyć ciekawą rzeczą, która może pomóc w speedcubingu jako takim, czy w treningu, o tyle robot, ja nie umiem sobie odpowiedzieć na pytanie, po co mi on jest potrzebny. To znaczy jest to bardzo fajny gadżet i bardzo dziękuję TheBobikson, że mi go przesłał i gdybym miał wolne $70, pewnie bym go sobie kupił i postawił na półce. No ale właśnie jak to z gadżetami, nie? Bym go postawił na półce i tyle bym z niego miał. Dlatego, że umiem ułożyć kostkę, umiem ją pomieszać. Jak się ułoży? Umiem ją pomieszać i tutaj mieszanie na przykład z kostki w robotem, prawdę mówiąc, mi niczego <laughs> nie ułatwia, dlatego że i tak jakąś liczbę ruchów muszę wykonać. Moje mieszanie kostki jest dosyć szybkie, więc mi w niczym to nie pomaga. Być może zawodnikom na niższym poziomie, takim przed sub 30 powiedzmy, może to pomóc, natomiast mi jako tako po prostu nie, no to nie tak. Natomiast no, gdyby to się udawało włożyć każdą kostkę i tam tylko, że mamy przycisk klik i pomieszać kostkę i każdą kostkę, którą możemy włożyć, żeby pomieszać, gdyby to się udawało, to na zawodach byłoby to mega dobre, dlatego że najwięcej jakby problemów czy czasu schodzi przy mieszaniu kostki. Jest to zresztą też czynność dosyć męcząca dla kogoś, kto miesza kostkę na przykład przez 20 minut czy pół godziny. Tak więc reasumując, ciekawe gadżety, zwłaszcza kostka elektroniczna, natomiast w przypadku robota ja tak naprawdę nie wiem, czy to jest gadżet, który jest do czegoś nam potrzebny. Cieszy, ale jak to gadżet. Jakiegoś większego pożytku ja z niego nie widzę. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podoba. Jeżeli macie jakieś swoje opinie w temacie robota i tej kostki, no to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Pogadamy sobie najwyżej. Dzięki, na razie i pa.